Cześć i czołem, Kenji z tej strony. Witajcie serdecznie. Mam nadzieję, że tego za mocno nie będzie widać, ale ten medialny debiut wiele mnie nerwów kosztuje. A jestem tutaj, bo zbliża się koniec roku i chciałem Was zaprosić na podsumowanie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pod kątem tego, co się działo na naszej polskiej scenie C sześćdziesiąt cztery. A myślę, że zgodzimy się wszyscy, że działo się sporo. Czy był to dobry rok dla sceny? No, na to pytanie postaram się odpowiedzieć gdzieś w okolicach Święta Trzech Króli, bo mniej więcej wtedy będzie miała premiera tego materiału. Nie będzie to żaden live, także nie będę Was ściągał na jakąś konkretną godzinę, dzień, po prostu w okolicach szóstego, dziesiątego stycznia powiedzmy ukaże się ten materiał. A póki co, już za trzy dni zapraszam wszystkich serdecznie w imieniu grupy Boom, w imieniu Steffana, na trzeci świąteczny live ze sceną. dwudziestego szóstego grudnia, godzina dwudziesta, kanał u Steffana. Na pewno będzie dużo płynu do mycia naczyń, dużo mocnej kawy rozweselającej. Będzie świetna zabawa na czacie, tak jak przy poprzednich dwóch edycjach. A oprócz tego morze wspaniałych produkcji polskiej sceny C sześćdziesiąt cztery, przegląd historyczny, można powiedzieć. No, mam nadzieję, że się wszyscy spotkamy i będziemy się świetnie bawić. A potem, po nowym roku, w okolicach Trzech Króli, zapraszam na podsumowanie roku scenowego. Do zobaczenia, cześć! Jeszcze w to nie mogę uwierzyć.